I try to make every day a Thanksgiving Day.
Rok tysiąc sześćset dwudziesty pierwszy, czyli pierwsze święto Dziękczynienia. Możecie sobie wyobrazić, że ich było mniej więcej tyle, co nas tu na sali.
Trudno sobie wyobrazić, żeby można było aż tak zaplanować lądowanie na takim nieznanym lądzie. Wszystko jakby oni mieli przygotowane na to, żeby osiedlić się tam i zacząć nowe życie, zacząć budować nowy kraj.
Czy ktoś chciałby z Tilly razem zaśpiewać?
Ciekawa zbieżność, że kiedy Polska praktycznie kończy swoją egzystencję, w tym samym czasie pojawia się nowe państwo, Stany Zjednoczone Ameryki. Fundamenty, na których był zbudowany sukces pierwszej Rzeczpospolitej i na których jest budowany sukces Stanów Zjednoczonych. Wielkie umiłowanie wolności, wolności osobistej, prawa do decydowania o sobie.
Co to tak z tym dzikim zachodem?
Nie, ja po prostu zawsze chciałem mieć kolta.
Macie na jedno pytanie piętnaście sekund na napisanie. Jak nazywał się Indianin, który mówił prawie doskonale po angielsku?
Który prezydent Stanów Zjednoczonych ustanowił Święto Dziękczynienia świętem narodowym?
Czym Indianie nawozili ziemię pod, pod uprawę roślin?
Ile dni trwało pierwsze Święto Dziękczynienia?
Jak długo trwała morska podróż do Nowego Świata? Zwyciężył Korneliusz Brawa.
Także duże brawa dla młodego człowieka.
Gratulacje. Biografia człowieka, któremu bardzo dużo jako Polacy zawdzięczamy.
To coś na osłodę, że nie to pierwsze, tylko drugie i trzecie. Syrop klonowy.
I'm sure you remember the story of when Jesus healed the ten lepers.
Z pewnością pamiętacie tę historię, kiedy Jezus uzdrowił dziesięciu trędowatych.
Um, only one came back to say, thank you.
Jeden tylko wrócił, żeby podziękować.
Mm-hmm. So I hope you'll be in the ten percent of people who are thankful.
Mam nadzieję, że będziecie wśród tych dziesięciu procent ludzi, którzy będą wdzięczni.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Cudowna Boża łaska ta zbawiła z grzechów mnie. Zgubiony, nędzny byłem ja, lecz teraz cieszę się. Ta łaska wlała Boży strach w kamienne serce me. I wtedy zobaczyłem fakt, że na przepaści gniew, lecz łaska udźwignęła mnie i naprzód wiedzie wciąż.